Siema kasztany. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o Albionie Kongera, którego posiadam. Będę na niego wędkował teraz trzeci sezon. Chciałbym wystawić mu swoją opinię, bo jak chcecie sobie kupić bolonkę i szukacie bolonki dla siebie i macie na to pieniążki i zastanawiacie się właśnie nad tym kijkiem, to fajnie by było, żebyście kogoś posłuchali, kto już wędkuje, prawda, tym właśnie kijem i jakie są jego spostrzeżenia. Więc postanowiłem coś o nim powiedzieć. A więc tak, dajmy na to, że zaczniemy od samych zalet. Więc tak, na pewno zaletą jest waga. Waga jest tutaj zaletą. Akcja szczytowa, słuchajcie, jest zaletą, bo naprawdę super. Co jest zaletą? Zaletą jest to, że przy 15-centymetrowej, słuchajcie, płoci można się tak fajnie pobawić na delikatnym zestawie, że nie jeden przechodzień, jak wędkuję na Bystrzycy i trzymałem 20 cm płoć, <laughs> stanął i zastanawiał się, co ja takiego ciągnę, prawda? Że tak mi się wędka gnie. To jest naprawdę duża zaleta tego wędziska, że można się fajnie pobawić. Dużą zaletą jest też, spójrzcie, to, że wędzisko ma 14 przelotek, gdzie rozmieszczenie tych przelotek, słuchajcie, jest tak gęste, o, że nie skleja żyłki. Przy wypuszczaniu zestawów delikatnych, przy dużej wilgotności powietrza, czy nawet podczas deszczu, nie sprawia to naprawdę żadnych problemów. Nie skleja do blanku żyłki. Jest naprawdę super. To też jest duża zaleta. Teraz powiem o wadach. Wada jest na pewno długość transportowa. To jest wada. Niektórym może to dokuczać. Mi akurat to nie przeszkadza, ale niektórym może dokuczać. Słuchajcie, no i wadą dla mnie, która mi dokucza i strasznie mnie to wkurza, to jest ta przelotka.
która wpada jedna w drugą. Ta przesuwna, o, wpada mi w tą stałą i prostuje ją, widzicie? To jest wada producenta i naprawdę to jest tak wkurzające, że po prostu scyzoryk się otwiera. Nie wiem, dlaczego tak zrobili, producent nie przemyślał, mógł tutaj jakiegoś stopera dać, gumkę. Nie wiem dlaczego to zrobił. Może po złości, no. Przynajmniej mi. Czasem mam wrażenie. Prostuję to, ale ona już jest tak pogięta, słuchajcie, że to się w głowie nie mieści. I chyba dzisiaj nawet dam gumkę. Staram się to jakoś tutaj prostować zawsze, ale nie zawsze mi wychodzi. No, dzisiaj dam gumkę i już mnie nie będzie to wkurzać znów. No. Jest ta przelotka tak pogięta przeze mnie, że to jest szok. No co, no to jest jedyna wada tego wędziska. A tak wędzisko jest bez zastrzeżeń, jest klasyczne. Wpada w oko, słuchajcie, wizualnie jest tak dopracowane. Jeżeli ktoś jest wzrokowcem, to naprawdę, naprawdę polecam. No polecam, nie polecam. No nie każdego stać, prawda? Jeżeli macie sobie zamiar kupić właśnie boloneczkę i macie pieniążki na to, to polecam właśnie Albionika. Będziecie zadowoleni, tak jak ja jestem. Z każdej rybki, którą będziecie ciągnęli, będziecie czerpać takie emocje, że no, chwile, które cieszą, prawda? Jak już sami wiecie, no, wędkarstwo jest chorobą, tak? Jeżeli cię stać na lepszy sprzęt, no to dlaczego nie? Wartość kija sami znacie, ile kosztuje, ale powiem wam tak, że odżałujcie, a nie będziecie żałować, tak? No, jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat kija i chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, to piszcie, ja wam będę odpisywał. No i tyle, no. Co mam więcej powiedzieć? Z czego jest zbudowany i jaką ma sprężystość, to na pewno wiecie, przeczytaliście na stronie, jak i w katalogach producenta. Tego nie muszę mówić, bo nie będę zżynał regułki, prawda? Z doświadczenia swojego wiem, że każdą jedną rybkę, jaką będziecie ciągnąć, to będziecie tak zadowoleni z wrażeń i nie będziecie żałować wydanych pieniędzy. Trzymajcie się, hej!